Za co? To jest moje główne pytanie. O! Ja witam was wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, ja jestem Shepard, a to, co widzicie tutaj, to jest kolejny odcinek oczywiście z PlayerUnknown's Battlegrounds na tym kanale, moi drodzy, i witam was w kolejnym odcinku, oczywiście, ajajajajaj, o dobrze, idealnie, idealnie się wylądowało, tak jak można by powiedzieć chciałem. Witam was w kolejnym odcinku erangel Solo FPP, jakby ktoś się pytał i dalej nie był pewien. Co dzisiaj w dzisiejszym odcinku, nie mam pojęcia, mam nadzieję, że pójdzie lepiej niż na przykład na lewie, który odbył się przed, w sumie, znaczy, no tak, przed tą nagrywką. Było fajnie, fajnie, że byliście. Niektórzy, tak, zapraszam tam, prawda, na Twitcha mojego, z shepard.pl, jakby ktoś się zastanawiał. Tak, dziękuję, to byłem ja. Oczywiście też przypomnę, że jeżeli odcinek wam się spodoba, zapraszam do łapkowania w górę, jeżeli nie, to zapraszam do łapkowania w dół. Wszelkie potrzebne linki znajdują się oczywiście w opisie tego filmu i zapraszam, bardzo serdecznie was zapraszam do pacnięcia sobie, znaczy no, zasubskrybowania, pacnięcia sobie w dzwoneczek powiadomień i tam oznaczenia opcji, że zawsze chcecie otrzymywać powiadomienia z tego już właśnie kanału, bo gwarantuję wam, że chcecie. Tak, dziękuję, tyle chciałem w sumie powiedzieć słowem wstępu. Zaczynajmy wobec tego, ależ to było szybkie, ja pinkolę. W ogóle zauważyłem, że prowadząc live'a, nie wiem w sumie czemu zaczęły mi spadać jakoś straszne klatki w tym PUBG. Nie mam totalnie pojęcia w sumie z czym to było spowodowane. Mam nadzieję, że to było coś takiego tylko na chwilę, nie wiem, że... Nie mam pojęcia, bo w sumie Jezus, nie mogę się... I zużycie, chciałem powiedzieć. I zużycie procesora i GPU tak samo nie ma jakiejś takiej tutaj wysokiej, a mimo wszystko lagi gdzieś tam występowały i powiem szczerze, że być może, nie mówię, że na pewno, ale być może jest to spowodowane właśnie... Jezus. Być może jest to spowodowane właśnie aktualizacją do sterownika graficznego NVIDII. Podejrzewam tak, ponieważ, znaczy podejrzewam, tam zresztą chyba ktoś to napisał, Janek właśnie, że hej, że w sumie to może być to. I w sumie faktycznie to może być to, bo znamy wszyscy na pewno, każdy z nas zna, czy przynajmniej te osoby, które gdzieś tam się w jakikolwiek sposób troszkę orientują, to na pewno każdy z nas wie coś na ten temat, w sensie jeżeli chodzi o PUBG, bo PUBG ma to do siebie, że jest ta grą, jakby to powiedzieć, no, że jest grą, znaczy nie PUBG, przepraszam, że ogólnie, że jakby sterowniki do karty graficznej potrafią nieźle zniszczyć grę, tak, mogę to chyba tak nazwać.
tak naprawdę nie zoptymalizować jakby gdzieś tam działanie karty graficznej, ale wręcz jakby troszkę zdowngrade'ować na rzecz jakichś innych rzeczy, które gdzieś tam były ważniejsze. A to jakby można powiedzieć, ej, to po co w sumie update'ujesz? No z bardzo prostej przyczyny, jakby fajnie jest mieć aktualizowany sterownik karty graficznej, bo też inne, jakby do wszystkie gry, z których się w sumie korzysta, tak, mają to do siebie, że się korzysta z nich, jakby one też są update'owane jakby do tego i zresztą nowe gry działają przecież na tych nowych sterownikach. No cóż, miejmy nadzieję, że jeżeli tak, to faktycznie coś z tym zrobią i nie będę musiał się aż tak bardzo denerwować, że to nie działa tak, jak powinno, chociaż być może to jest jakby wina czegoś zupełnie innego, nie wiem, może najwyższy czas też zrobić sobie porządeczek w końcu w komputerze, może jakiś formacik szczelić, coś takiego, nie wiem, to się zobaczy jeszcze, ale póki co jest w sumie dobrze, jest stabilnie, nie ma się co martwić. Dobra, mamy sobie to, mamy sobie to. Tak, czasami sobie lubię popierdzielić w sumie właśnie o takich sprawach, bo w sumie czemu nie, jakby ja lubię bardziej rozmawiać niż na przykład siedzieć cicho, jakby no nie lubię na przykład robić czegoś na zasadzie, że wycinanie czegoś, no chyba że faktycznie jest jakiś taki moment, który pasowałoby wyciąć, bo naprawdę jest faktycznie kiepsko, jeżeli chodzi o jakąś tam akcję, a naprawdę muszę się przestać gadać i skupić się w 100% na grze, no to wtedy tak, ale no cóż. Oczywiście wiem, że to ma swoich zwolenników i przeciwników takie moje granie, ale ja po prostu lubię tak i jakby wydaje mi się, że na całe szczęście na... Ostatnio mówiłem, że jeżeli chodzi o 24 i tak dalej, to nie, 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 ale no nie, no 20, nie, no to musimy wziąć, musimy wziąć. Jak najbardziej. W każdym razie ja mam taki po prostu styl sobie prowadzenia. Ja sobie lubię tutaj pogadać z wami. Możemy sobie oczywiście dzięki temu otworzyć jakąś konwersację, na przykład w komentarzach, do której zawsze też zachęcam i na którą zawsze staram się odpisywać jakby ludziom, którzy właśnie wam, widzom komentującym, staram się właśnie też, jeżeli jest jakaś dyskusja, to gdzieś tam porozmawiać normalnie na poziomie, mimo tego, że zdarzają się osoby, które niestety mnie bejtują, znaczy bejtują. Może to nie jest tak bejtowanie, tylko no, są po prostu jest tak, że o, może w ten sposób. Są pewne momenty w życiu na pewno, w których każdy jest w jakiś sposób albo rozdrażniony, albo na przykład ma tak zwany humor w cudzysłowie na wyjaśnianie. Wiecie, o co chodzi? Na przykład jak no na przykład jak powiedzmy mamy zły dzień, nic na nie poszło, wszystko się waliło, wszystko wypadało ludziom, wszystko wypadało z rąk i nagle pojawia się jakiś taki gagatek, który, nie wiem, jakiś wali jakimś takim argumentem, który Tak się jakby, nie wiem, uwalnia was ta bestia. No i leci wtedy epopeja. Można powiedzieć objętościowo bardzo podobna do, nie wiem, Pana Tadeusza albo piątej części Harry'ego Pottera, jeżeli chodzi o objętość książkową, rzecz jasna. No, ale jakby nie ma się co martwić, nie ma tego złego, co by na dobre, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Ja muszę się też jakby uczyć oczywiście czasami opanowywać, po prostu zlewać takich ludzi i faktycznie w większości zlewam. Ale czasami się zdarzy taki moment, taki humorek, wiecie, o co chodzi. Taki, no i wtedy się to udziela. No ale cóż, jakby tak bywa. Także ja lubię sobie tak po prostu pogadać, porozmawiać. Możemy właśnie porozmawiać na przykład o sterownikach do karty graficznej. Ja oczywiście nie jestem ekspertem i broń Boże, nigdy się nie uważałem jakby w niczym jakby ekspertem w tym sensie, że naprawdę uważam, że są o wiele lepsze osoby w każdej gdzieś tam dziedzinie życia, w której się obracam, na przykład z moich studiów powiedzmy psychologicznych, z gier, z umiejętności grania w gry i takie tam tego typu rzeczy. Także jakby ja to rozumiem i broń Boże, nigdy się nie stawiam jakby jako osoba lepsza od kogoś, albo najlepsza, albo coś takiego. Bo uważam po prostu, że jak najbardziej może się zdarzyć, że ktoś będzie ode mnie lepszy i jakby temu totalnie nie przeczę. I udowadnianie tego to jest jak, no nie wiem, jak w podstawówce sobie powiedzmy mierzymy, tak, pewne części ciała, albo na przykład jesteśmy w przedszkolu i się ma rzeczą, na której się flexuje, używając takiego dzisiejszego słowa na określenie tego typu rzeczy, to flexing polega właśnie na przykład na tym, ile ma się lat. Ja na przykład pamiętam, było coś, <laughs> tak jak sobie teraz to myślę, to było strasznie przezabawne. W każdym razie nad wyraz, czekajcie, to wolę sobie tak zostawić. Nad wyraz zawsze ciekawym zjawiskiem właśnie na przykład, kiedy tak sobie myślę właśnie o czasach minionych, na przykład mnie z przedszkola i tak dalej, a pamiętam bardzo dobrze te czasy. To były właśnie takie zdarzenia, nie, że o Jezu, już tutaj idzie ta... Sobie gdzieś tutaj coś wyhaczyć, jakieś jeździdełko. Pamiętam, że właśnie w każdym razie wracając oczywiście, że porównywaliśmy się na przykład ile kto ma lat, mimo tego, że wszyscy mieliśmy tyle samo lat, może tam z jakimiś, nie wiem, wyjątkami, którzy poszli na przykład wcześniej do tego rok, do przedszkola, chociaż nie wiem, chyba nie było to za bardzo możliwe. No ale jeżeli by były takie osoby, no to powiedzmy, że tak. Albo na przykład mówiło się, ja mam tyle, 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 tyle lat.
A ktoś mówił, a mam tyle ile ty, tylko jeszcze tyle, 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 tyle. No i to tak właśnie wygląda, jakby przerzucanie się zawsze tego typu rzeczami, w sensie dla mnie przynajmniej. Taki właśnie flexing na punkcie swoich własnych umiejętności. Jakby wydaje mi się, że najlepszym tak naprawdę rozstrzygnięciem tego wszystkiego jest po prostu to, żeby ktoś to udowodnił w jakiś sposób. I to nie tak specjalnie, żebym na przykład się gdzieś z kimś umawiał na jakąś ustawkę, prawda, idziemy się ponapinkalać i tak dalej. Tylko wiecie, to jakby tak... Dobra, czekajcie, ja sobie tutaj trzeba zrobić tak, pyknąć. Tylko właśnie mi się wydaje, że jeżeli będzie kiedyś jakaś sposobność, na przykład spotkać się w grze jakiejś albo coś takiego, no to wtedy, ale tak to jakby, nie wiem, mi przynajmniej nie zależy na takich rzeczach totalnie, żeby pokazywać komuś, że jestem od kogoś lepszy, bo znaczy, Mówimy oczywiście tak na poważnie, jeżeli rozmawiamy na takie tego typu tematy, tak, ale jeżeli mam na myśli jakieś takie heheszki i tak dalej, no to na przykład przecież GTA, całe nagrywki się na tym wszystkim opierają, że właśnie sobie tak, no ja jestem lepszy, a ty jesteś lamus, coś tam. No to jest taka pewnego rodzaju forma, to jest już humor, to jest żart, jakby tego się nie należy brać na poważnie, broń Boże, bo jakby nikt nawet nie myśli tam na poważnie w kategoriach bycia od kogoś lepszym i tak dalej, bo po prostu no to gramy sobie w gierkę, no i staramy się na przykład grać w taki sposób, żebyśmy się wszyscy dobrze bawili, nie wiem, jakby robiąc jakieś mniej lub bardziej śmieszne, skillowe, albo jakieś inne rzeczy, no i jakby w taki sposób to się cało na tym wszystkim opiera, więc po prostu uważam, że to jest spoko i tyle. Nie należy jakby takimi rzeczami się przejmować, oczywiście ja się z tym zgadzam w 100%. To, że każdy, znaczy to, że ja, że każdy, przepraszam właśnie, że ja się czasami daję ponieść i tak się wplątuję jakby w jakąś taką totalnie denną dyskusję na jakiś <laughs> temat tam i tak dalej, no to faktycznie no jest już gdzieś tam śladowe ilości tego, co się ma tak naprawdę w środku, ale trzeba mieć na takie rzeczy po prostu dystans. O, dystans to jest bardzo ciekawe słowo, bardzo ciekawe sformułowanie i w ogóle bardzo ciekawe zjawisko samo w sobie. Wiem, że mógłbym iść znaleźć jakieś autko, ale nie wiem. W ogóle też ostatnio zauważyłem, miałem takie dziwne wrażenie, że coś się stało dziwnego z tymi jakby pubgowymi hitboxami, w sensie, że one są strasznie mocne. Naprawdę, że ktoś cię z dość średniej odległości, może nie jakiejś dalekiej, ale takiej, no jak na AKM-a powiedzmy, dość dużej, strzeli cię z tego AKM-a, nagle ci leci 70% życia. Gdzieś to właśnie widziałem chyba na... Jezus, no co jest? Rany boskie, no. Idę i tu była jedna, tu była jedna, tu była druga.
Ileż można, no. Chryste na niebie, no, to już jest denerwujące, to jest już unlock, to jest już gra. I wszyscy chyba, jest coraz więcej głosów za tym, żeby po prostu usunąć w cholerę tę czerwoną strefę, bo ona tylko ludzi denerwuje i tak naprawdę dodaje jakby RNG. No, znaczy może nie wszyscy, może przepraszam, przesadziłem, to prawda, ale że jest dużo głosów, o może w ten sposób, niż kiedyś to było, ponieważ ludzie po prostu najczęściej mają porównanie do innych Battle Royale, że ta czerwona strefa, to jest już coś jakby, nie. Nie podoba się po prostu, bo często gęsto powoduje takie na przykład właśnie o Jezus. A. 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 Pod to musimy drzewko się spinkolić tam szybko. No, ono jest w czerwonej strefie, no żeż kurde bela. Jezus Maria, no ileż można. Naprawdę? I gość będzie skądś siedzi i gdzieś kampi. <sighs> To jest to na przykład bardzo często, co jakby ja jestem może nie stałym odbiorcą, w sensie nie oglądam wszystkich streamów, broń Boże, ale tam jak czasami jestem, lubię sobie poglądać na przykład doktora Disrespecta właśnie, na pewno oglądam wszystkie jego filmy, jakby skróty gdzieś tam na YouTubie właśnie z live'u, bo naprawdę są bardzo dobrze zrobione te skróty z live'u, są takie właśnie pod niego zrobione, jest tak bardzo dużo jakby gdzieś tam właśnie nawiązań, takich do, wiecie, lat VHS, lat 90., 80., wiecie, te sprawy. Bardzo spoko to jest zrobione, bardzo mi się to podoba i lubię po prostu sobie oglądać właśnie te filmy, tym bardziej, że są krótkie, zwięzłe, fajne, takie dynamiczne, fajniusie, najczęściej jakieś skillowe tam rzeczy właśnie są pokazywane przez niego, no ale wracając, że o, to jest strasznie denerwujące, że dalej ktoś w ogóle jeszcze kampi w tej grze? Jezus Maria. Naprawdę, zdarzają się ludzie, którzy naprawdę, znaczy wiadomo, no przykampić trzeba, ale no są tacy i oni się nie odpuści i ty będziesz stał za tym jednym drzewem i on będzie stał za tym jednym drzewem, albo gdzieś tam będzie się widział, będzie wiedział, że ty jesteś za tym jednym drzewem i... O Jezus! Okej. Jestem trochę bardzo mocno w dupie. 21 osób zostało. Któraś strefa, ale niestety, no niestety do niej nie dobiegnę w żaden możliwy sposób. No, niestety jest ta wykonana, jestem centralnie na środku pola i mam problem w ogóle z grą.
Niestety. Bo zawiesza mi się. Nie mam pojęcia czemu. O, widzicie? Nie wiem, czy to było widoczne. Ten spadek tych klatek to jest po prostu coś... Nie mam pojęcia, od czego to. Dlaczego? Co się dzieje? Bo widzę, że mam pełne 60 klatek na OBS-ie. Nie spadają, że... O, teraz na przykład zacinka. Nie spadają żadne pakiety. Nie mam pojęcia, co się dzieje. I szczerze powiedziawszy, nie da się przez to trochę grać. Bo jakby to są te milisekundy, które w starciach są dość istotnymi rzeczami. O Jezus, ja tu się zabiję zaraz. Które są w starciach dość istotne. O Jezus. Dzisiaj to jest unlucky day jakiś totalny. Trafiam na jakichś totalnych prosów, wjeżdżam na miejscówki, gdzie są ludzie. O Boże. Coś strasznego się dzisiaj dzieje, nie mam pojęcia. I też te lagi. I to się w sumie zaczęło też na... O, to. Nie wiem, co to jest. Za co? Od czego to zależy? Czy to się da uleczyć w ogóle? O, to, o, zacięcia, o, takie, o. No i nie mam pojęcia. No i nie wiadomo. No i możemy się bawić, nie? I pyk! No nie. No nie, no ja tego nie zrobię, no to jest absolutnie niewykonalne. Dobra. Momento. O nie. Ten gość mnie trafi raz. Ten gość mnie raz trafi. I koniec. Po moim życiu. Ja tu zobaczycie, wejdę i będzie gość, patrzcie. Dobra, nie ma. Dobra, nie ma. No i tutaj by mnie już gość położył. Gość by mnie już tutaj położył, bo miałem laga. No to jest coś po prostu obrzydliwego. Naprawdę, obrzydliwego. Nie mam pojęcia, od czego to. Za co to? Co ja takiego zrobiłem, że to mnie spotykało?
No. Dzień dobry, chociaż tyle, dziękuję. Głowa była. Ja pierdzielę, co za... Wycofaj się, Shepard. Cofaj się, Shepard. Tak jak teraz. Dobrze. Jesus Chrysler. Dobra, dawaj, podbiegaj tu. Dobra. Jest top 10. Dobrze, nice, jest nice. Chociaż tyle. O, jaki ładny ridge. Wow, aż się... Dobra. Chociaż tyle. Ja pierdzielę, ale to wykorzystuję tego wszystkiego. Matko bosko. I jeszcze ta ostatnia strefa XD to jest... Śmiech. Śmieję się. No, dlaczego się mi zawiesza ta gra, to ja nie mam pojęcia. Za co? To jest moje główne pytanie. O! Noż! I zawiesiła mi się gra, no niestety, to jest dokładnie ten moment, w którym zostaję zabity przez to, że mi się gra zawiesza. Nie mam pojęcia czemu, bo gra w sumie pokazuje 60 FPS-ów, bo pakiety pokazują dobry ping. Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, nie wiem, może pubg coś, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Jezus, ile to było ludzi. A, tam tak coś czułem, że nie gdzieś tam... A, glizda jeszcze. <laughs> Jezus Mary, taki gość? Boże święty, gość, który... A, no dobra, może chociaż jakieś zadanko, cokolwiek, bo zaraz mnie coś strzeli, nie? Jakby zaraz mnie co tu, wiecie. <clears throat> Rozwali mnie od środka.
Pokaż mnie. Tygodniowe, wow. Super. Wow. Ale dużo. Zabierz. Ja pierdzielę. Ale żeśmy to zrobili. Ja. 9, 18 po. Ja. Ale fajnie. I też dziękuję bardzo fajnie wam przeserdecznie za uczestnictwo. Aha, przepraszam. W dzisiejszym odcinku z PUBG'a normalnego, komputerowego. Było mi niezmiernie było. Ja byłem Shepard, to było oczywiście PUBG. Nie mam pojęcia, co się dzieje. Do zobaczenia, trzymajcie się, no i pa pa!
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.